Zdarza Ci się czuć spięcie w plecach, karku bądź udach? To znak, że Twoje mięśnie potrzebują więcej troski. Rolowanie to prosta technika automasażu, która pozwala na rozluźnienie powięzi, poprawę krążenia i redukcję bólu. W tym filmie pokażę Ci, jak rolować się bezpiecznie i skutecznie, zwłaszcza w domowych warunkach. Przy wyborze wałka najlepiej wybrać płaski, bez wypustek. Jest to klasyczny, ale najlepszy wybór. Umieść wałek pod odcinkiem piersiowym, połóż się na nim, a następnie unieś miednicę nad ziemię. Przesuwaj tułów po wałku od góry do dołu, głęboko oddychając. Zatrzymaj się w okolicy łopatek. Przyciągnij brodę do mostka, zamykając łokcie do siebie, a następnie odchyl głowę w tył, otwierając klatkę piersiową. Weź głęboki wdech, gdy odchylasz się w tył i zrób wydech, wracając do klatki piersiowej. Umieść wałek pod przodem uda, drugą nogę odłóż na bok. Przenieś ciężar na przedramiona, a następnie przechodź do przodu i do tyłu, masując przód oraz bok uda. Zatrzymaj się w miejscu, gdzie czujesz największe napięcie, a następnie kilkukrotnie przyciągnij piętę do pośladka. Połóż łydkę na rolce, unieś miednicę, następnie przesuwaj się do przodu i do tyłu, nie wjeżdżając rolką na dół podkolanowy. Dociśnij łydkę drugą nogą i wykonuj ruchy w stawie skokowym.
Regularne rolowanie może znacząco poprawić Twoje samopoczucie i zakres ruchu. Nie musisz być sportowcem, wystarczy kilka minut dziennie, by Twoje ciało odczuło różnicę. Daj sobie chwilę na regenerację, Twoje mięśnie będą Ci wdzięczne.